Dzisiaj będę omawiała dwa stany, to jest błogość i ekstaza, które są ściśle połączone ze stanem naszego ducha bardzo głębokim. Dzień dobry, witam serdecznie, witam gorąco drogie panie, witam panów również bardzo gorąco. Tak jak powiedziałam, stan błogości, stan ekstazy. Ym, oczywiście ja, y, prezentując tutaj różne y, rzeczy Państwu, ym, raczej opieram się bardzo mocno na tym, co mówi nauka, co mówią naukowcy, badacze, psycholodzy. Jestem mocno osadzona w realiach, w takim, w takim ziemistym życiu, czyli codziennym. I będę oczywiście poruszała kwestie duchowe, czy poruszam kwestie duchowe, które gdzieś mają nam towarzyszyć w życiu, pomagać i być takim, być takim wyznacznikiem, który nas prowadzi w kierunku takiego dobrostanu, dobrostanu, dobrego samopoczucia, takiego wewnętrznego komfortu. I pod tym względem duchowość, ja uważam, jak najbardziej dla nas, dla nas korzystna i która daje nam, daje nam takie poczucie, że życie codzienne daje mi radość. Czyli my z naszego życia codziennego, z życia takiego tu i teraz, czerpiemy jak najwięcej radości, jak najwięcej przyjemności. Błogość i ekstaza, o ile błogość można rzeczywiście uzyskać, czy można być w stanie błogości, przeżywając coś, coś podniosłego. Bo to, to tak troszeczkę może być czasami, jesteśmy w takim zdumieniu, jesteśmy w zachwycie na przykład nad czymś bądź nad kimś. <laughs> Możemy być też zachwyceni jakimiś krajobrazami, tak? Możemy być zachwyceni widokami, tak? Możemy być zachwyceni yy, kimś na przykład, tak? Ktoś na przykład budzi w nas takie pozytywne uczucia, bo na przykład wykazuje się jakimiś cechami charakteru, czy jakimiś zdolnościami, czy umiejętnościami, które nas fascynują. Czyli o ile stan błogości, stan błogości i stan ekstazy to są emocje ściśle połączone z nami. Czyli my jesteśmy w stanie błogości czy ekstazy w naszym subiektywnym odczuciu. I ktoś może powiedzieć tak, no ja na przykład jestem w takim ekstatycznym stanie ducha, gdzie na przykład jestem w połączeniu ze sobą, czyli w tą, z tą naszą wyższą duszą, naszym, naszą taką głęboką wewnętrzną istotą wyższą od nas, przez niektórych nazywaną też Bogiem. Także jak sobie nazwiemy, no to to już od nas zależy. Czy wszechmocny, czy, czy wszechobecny, czy wszechmogący, czy po prostu Bóg. Czyli łączymy się z istotą wyższą od nas. I ktoś może powiedzieć, no ja tutaj w tym momencie to przeżywam e, piękne chwile ekstatyczne. Tak? Powiedziałam wcześniej, że jestem, że bardziej, bardziej kieruję się tym, co mówi nauka, co mówią badacze. Jeżeli ktoś poświęca swoje życie, poświęca lata, pracuje nad tym, przeprowadza badania, no dla mnie, dla mnie jest to źródło najbardziej wiarygodne i najbardziej sprawdzone. Ale to jest moje podejście, <laughs> więc to jest moja znowu subiektywna ocena. Każdy, każdy wyrabia sobie swoją opinię i ma swoje zdanie w różnych kwestiach. Natomiast takie jest też moje zdanie i też się właśnie kieruję, bo jakby badając sobie, sprawdzając sobie róż, różne źródła, jednak do stanu rzeczywiście bardzo wysokiego, stanu ekstazy wręcz, dochodzimy przez fizyczność. Czyli jeżeli ktoś przeżywa duchowe stany w połączeniu z wyższą naturą, To okej, okej, ma do tego pełne prawo. Natomiast y, jednak, jednak jestem za tym, jednak idę tutaj y, bardziej, bardziej, y, bardziej za światem naukowym, że żeby rzeczywiście osiągnąć stan ekstazy, to potrzebujemy kontaktu fizycznego. I jest różnica, a my tak chyba trochę może wiemy, może nie wiemy, jeszcze jak Państwo mnie słuchają dokładniej i Państwo, którzy są ze mną od samego początku, to gdzieś pewnie w którymś momencie możliwe, że do tego nawiązałam, że kontakt, kontakt fizyczny, bliskość, jest różnica między rzeczywiście głębokim uczuciem a satysfakcją cielesną. Czyli trudno jest osiągnąć stan ekstazy, kiedy coś jest krótkim doświadczeniem. Po jednej nocy miłość się skończyła. Tak? Gdzieś powiedziałam, tak? Niestety to też jest od kogoś wzięte. To nie jest, to nie jest moja teoria. I dzieje się tak, albo może się tak dziać, bo ja wiem, że my ubieramy to w takie piękne, piękne słowa, zakochanie i to rzeczywiście jest wszystko prawda. Tylko że trzeba wiedzieć, że zakochanie to są pewne procesy zachodzące w nas. Widzimy osobnika płci przeciwnej i jest dla nas atrakcyjny. Jest dla nas atrakcyjny. Automatycznie włącza się w nas efekt aureoli. Rozum na zieloną trawkę i buzują emocje, tak? Mówimy, emocje sięgnęły zenitu. Nasze emocje, czyli nasze zakochanie i tak zwane motyle w brzuchu, które rzeczywiście mówi się, że czułem, czułam motyle w brzuchu, bo my e- emocje, uczucia mamy skumulowane w okolicy brzucha. I z okolicy brzucha czujemy motyle, jak również czujemy stres i lęk, bo tutaj się kumulują nasze uczucia.
Jednak jeżeli Państwo słuchają mnie dokładnie, to wiedzą, że ja często powtarzam, że to my zarządzamy emocjami, to my zarządzamy ego. Czyli jeżeli żeśmy sobie już ćwiczyli na drobnych rzeczach, że potrafimy zarządzać, potrafimy wybierać, to w sytuacji trudnej, kiedy emocje sięgnęły zenitu, to my potrafimy podjąć właściwą decyzję. Że nie idziemy za tym, co się w nas dzieje, tylko słuchamy siebie. Słuchamy siebie. Jednak pracujemy z intelektem. Ja wiem, że bardzo często to emocje tutaj jakby są tym wyznacznikiem, ale musimy jednak, musimy jednak nad tym pracować, żeby, żeby, żeby te nasze decyzje były nasze, naszymi decyzjami, a nie decyzją chwili. Bo co się dzieje? Żeby uniknąć pewnego rozczarowania. Ja tu nie chcę nikogo osądzać, ani nikogo bronić. Tylko taka jest nasza natura. Taka jest nasza natura. To są procesy biologiczne i chemiczne zachodzące w nas. Czyli zanim się rozczarujemy, zanim będzie płacz, to trzeba pomyśleć wcześniej. Natomiast tam, gdzie jest głębokie uczucie, a nie krótka satysfakcja cielesna, to tam mamy możliwość osiągnąć stan ekstazy, w którym, do którego jest potrzebna miłość. Miłość. Nie te emocje, bo ktoś nam się bardzo spodobał. Także to są bardzo dobre stany błogości i ekstazy. Trzeba po prostu wiedzieć, nie mylić sobie tego, żeby sobie to gdzieś tam uporządkować, po to, żeby, żeby jakby, no głównie panie, bo o ile jeszcze panowie sobie tutaj radzą na tym, na tym jakby poziomie, to z paniami jest różnie. Tak. Także, także tak to wygląda. Błogość i ekstaza. W zasadzie dwa stany, yy, stany naszego ducha, które, które naprawdę dają nam bardzo dużo dobrego, bardzo dużo dobrego, ale trzeba wiedzieć kiedy, kiedy my w ogóle te stany osiągamy.
Drodzy Państwo, to by było na tyle. To, co chciałam powiedzieć, yy, jeśli chodzi o, o właśnie tutaj stan błogości i stan ekstazy. Było mi bardzo miło. Zapraszam do, do kontaktu, zapraszam do współpracy ze mną. Jeżeli oczywiście zaintrygowały Cię, zainspiro-, zainspirował Cię temat, który, który tutaj w tej chwili podjęłam, to zapraszam do wysłuchania innych tematów. I życzę miłego dnia, <laughs> życzę miłego wieczoru, jeżeli ktoś ogląda mnie wieczorem. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia przy okazji innych treści. Pa!